Zapraszam Państwa na nowy projekt, jakim jest piętnaście czwartków ku czci świętej Rity. Te piętnaście czwartków powinniśmy już odmawiać dużo wcześniej. Odmawia się je przed nabożeństwem do świętej Rity, dniem jej, który odbywa się dwudziestego drugiego maja. Niestety ze względów różnych musiałam te piętnaście czwartków, to nabożeństwo rozpocząć nieco później. Zakończy ono się na początku czerwca. piętnaście czwartków to nabożeństwo ku czci świętej Rity, tak jak wspomniałam, ale odnosi się ono do piętnastu lat noszenia przez świętą Ritę stygmatu korony cierniowej Jezusa. Dziś zaczynamy pierwszym czwartkiem, wobec czego zapraszam do wspólnej modlitwy. Pierwszy czwartek. Człowiek w historii zbawienia. Po co mówić o kobiecie, która umarła ponad pięćset lat temu? Jakie znaczenie może mieć życie gospodyni domowej z zagubionych wśród umbryjskich gór wioski, której istnienie nie było bynajmniej głośne? Każdy człowiek ma swoją historię, ponieważ każdy jest jedynym i niepowtarzalnym słowem napisanym palcem Boga. My, ochrzczeni, wiemy, że w historii zbawienia wszyscy jesteśmy ważni. Wszyscy jesteśmy głównymi bohaterami w sercu Boga. Biblia jest historią świata i każdego człowieka. Pielgrzymujący przez pustynię lud Izraela stanowi obraz ludzkiej, ludzkości w jej drodze ku wieczności. Stary Testament ukazuje Boga jako stróża Izraela. Oswobodzony naród niewolników przyzywa go jako Pana i Zbawcę. Ten sam naród w drodze ku wolności w ziemi obiecanej nazywa go prawodawcą. Mojżesz określa go jako Pana miłosiernego i łaskawego, nieskornego do gniewu, bogatego w łaskę i wierność. Jezus będzie nazywał go Ojcem. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Objawienie Boże dokonuje się przez słowa i wydarzenia. Ewangelia ukazuje nam Chrystusa jako pełne objawienie się Boga. Człowiek ma obowiązek odpowiedzieć na Boże inicjatywy konkretnym zaangażowaniem. Wówczas Bóg będzie błogosławił człowieka wiernego, a człowiek niewierny ściągnie na siebie przekleństwo. W Ricie z Kasji widzimy wierną chrześcijankę. Była to kobieta społecznie lekceważona, duchowo nierozumiana, po ludzku godna politowania. Dzisiaj potrzebujemy przykładu tej właśnie kobiety. Powody są proste. Materializm, bałwochwalstwo, i nieodpowiedzialność, trzy oszustwa zatruwające nasze społeczeństwo, które całkowicie sprzeciwia się prawu Bożemu. Człowiek naszych czasów znajduje się na rozdrożu. Światem kieruje Bóg, czy też ludzka przebiegłość i niegodziwość. W wieży Babel naszego społeczeństwa pojawia się w nas wątpliwość, przez którą nachodzi nas myśl, że może świat wymknął się Bogu z rąk. Wszyscy jesteśmy przekonani, że nasza epoka to bynajmniej nie czas krucjat. Jesteśmy jednak zgodni co do tego, że należy położyć kres degradacji sumienia. Kościół, głosząc Królestwo Boże, którym jest wieczne zbawienie, przynosi ewangeliczny zaczyn zakwaszający nasze społeczeństwo. Wzbudza tym samym nawrócenie serca, nie będące równoznacznie z byciem porządnym człowiekiem czy posiadaniem czystych rąk, wymagające radykalnej zmiany życia i jego duchowej odnowy. Współczesna kultura stawiająca mieć nad być, kultura egoistycznego posiadania, pokazuje wyraźnie, że pragnienie szczęścia wpisane w serce każdego człowieka nie zostaje zaspokojone przez obfitość pożywienia, styl ubierania się i ogólny dostatek. Powinno się stać jasne, że to nie religia alienuje człowieka, ale rozczarowanie związane z wiarą w wartości, które niszczą godność człowieka i stanowią źródło smutku, pesymizmu i wyobcowania. Powtarza się historia z Ewangelii. Człowiek sprzedaje Chrystusa za trzydzieści srebrników. Oto wezwanie Jana Pawła drugiego, pochodzące z encykliki Christifideles Laici. Mówi że się, że nasza epoka jest epoką humanizmów. Niektóre z nich opierają się na ateistycznych i sekularystycznych przesłankach i jako takie w paradoksalny sposób prowadzą do poniżenia i unicestwienia człowieka. Inne stawiają go na piedestale i nabierają cech prawdziwego bałwochwalstwa. Przez Jezusa zbawienie przyszło na świat, dokonało się pojednanie między Bogiem a człowiekiem. Uleczone zostało rozdarcie. Ludzkość wyruszyła w drogę ku nowym niebiosom i nowej ziemi. Święci przypominają nam, że misją chrześcijan jest czynić widocznym Chrystusa obecnego w świecie. Nawiązując do tego, przeczytajmy jeszcze, o czym przypomina nam Jan Paweł drugi w tej samej adhortacji. Zgodnie z otrzymanym zadaniem, Kościół objawia światu tajemnicę Boga jaśniejącą w Jezusie Chrystusie, a równocześnie objawia człowieka Jemu samemu. Ukazuje mu sens jego istnienia, otwiera go na całą prawdę o tym, kim jest i jakie jest jego przeznaczenie. W tej perspektywie staje się jasne, że Kościół na mocy swojej misji ewangelizacyjnej jest wezwany do tego, by służyć człowiekowi. Służba ta wyrasta przede wszystkim z owego cudownego i poruszającego do głębi faktu, że Syn Boży przez wcielenie swoje zjednoczył się jakoś z każdym człowiekiem.
Mimo że święta Rita z Cascii żyła na marginesie swojej społeczności, umiała zawsze iść za Chrystusem, kierując się niełatwą często drogą Ewangelii jako jedynym drogowskazem w swojej ziemskiej wędrówce. Wiara naszej świętej nie była ucieczką od rzeczywistości, nie była poszukiwaniem pociechy i pogody ducha, ale świadectwem wprawdzie milczącym, ale zdolnym niepokoić sumienia z powodu nieobecności Boga. Świecka kobieta z Roccaporena miała swoje miejsce prostej robotnicy winnicy pańskiej. Po tym chrystologicznym wstępie będziemy mogli łatwo zrozumieć i naśladować drogę piętnastu czwartków ku czci świętej Rity, przygotowujących na, ich, na jej wspomnienie dwudziestego drugiego maja drogę Rity, a przede wszystkim drogę Ewangelii. Pomódlmy się razem. Panie, rozpoczynamy drogę wiary i oczyszczenia w świetle życia świętej, która tak bardzo i bezkompromisowo Cię ukochała, że poszła za Tobą, sługą cierpiącym, który otworzyłeś nam drogę zbawienia. Jesteśmy przed Tobą jak wyschła ziemia, oczekująca na rosę Twojej łaski. Jesteśmy ludźmi zbłąkanymi, czekającymi na kogoś, kto nauczyłby nas Twoich dróg i gasił w nas bunt. Zgodnie ze słowami proroka uznajemy Cię się za skalanych, za zwiędłe liście. Od teraz chcemy żyć w Twojej sprawiedliwości. Chcemy ujrzeć Twoje ojcowskie oblicze i, choć uznajemy Cię za, uznajemy się za nędzną glinę, jesteśmy przecież Twoimi dziećmi, przedmiotem Twojej miłości, dziełem rąk Twoich. Miej litość nad nami, o nasz Odkupicielu, ponieważ zmęczyło nas błąkanie się z dala od Twoich dróg i chcemy się zbawić. Słowo odwieczne, które istnieje wcześniej niż czas, zbaw ludzi naszych czasów. Pokaż, że jesteś Bogiem z nami. Amen. Dziękuję Wam za ten pierwszy czwartek, za tą wspólną modlitwę. Przed nami jeszcze czternaście czwartków. Kolejny projekt, który mam zamiar wykonać, tylko że nie wiem, czy to się uda. Są to kazania pasyjne, które chciałabym Państwu udostępnić na ten czas Wielkiego Postu, który chcę razem z Wami spędzać i przeżywać, aby przybliżał nas coraz bardziej do Boga. Tylko tak to już jest, że kiedy zajmuję się kolejnym projektem, żeby nagrać cokolwiek następnego, to albo moje dzieci chorują, albo ja mam zapalenie krtani bądź tchawicy. Dlatego proszę Was również o wspomnienie w modlitwie za mnie, a ponieważ każdy taki czas jest czasem trudnym, ale dzięki Bogu przechodzimy przez wszystko. Wystarczy tylko iść razem z Nim. Dzisiaj dziękuję za wspólną modlitwę. Do usłyszenia.